Bardzo. Piła może się poszczycić w takim razie wspaniałą wodną autostradą, ale nie tylko. Tu można nie tylko przypłynąć i to z różnych rejonów Europy, ale także przyjechać koleją, niekoniecznie tradycyjną. O tym opowie teraz Ania wraz ze swoim gościem. Dziękuję bardzo.
Tak, tak było o drogach wodnych, będzie teraz o żelaznych drogach, ponieważ Wyrzyska Kolej Powiatowa to jest ogromna atrakcja, naprawdę chyba na skalę europejską. Za chwilę o niej powiemy. Pan Grzegorz Suliga i Mariusz Małachowski są naszymi gośćmi. Kolejka wąskotorowa to wielka atrakcja, dlatego że po pierwsze istnieje tutaj w tym rejonie od ponad stu lat.
Tak, ta kolejka istnieje ponad sto pięćdziesiąt lat, jest taką atrakcją turystyczną, znaną nie tylko na skalę tutaj naszą lokalną, ale również w Europie, również w Japonii. Jest ciekawy układ trójpoziomowy torów, piękne zaplecze techniczne z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, no i piękny tabor, który mamy do dyspozycji.
To jakiś cud rzeczywiście ostała się do naszych czasów.
Ale to tylko dzięki wolontariuszom i mieszkańcom okolicznych gmin, wsi, często anonimowym. Dzięki temu od sześciu lat nie mamy na przykład kradzieży. Tak przy okazji mam szansę im podziękować gorąco za tą pomoc. Ale drugą ważną atrakcją, która kolejkę utrzymuje jako walor turystyczny, jest to, że robimy aktualne obecnie imprezy, trwające już od kilku lat, tak jak działamy na kolejce. To jest przede wszystkim kolejkowe śpiewanie, które teraz dziewiętnastego września się odbędzie i oczywiście wszystkich gorąco zapraszam.
Do dziewiętnastego To są imprezy, które rzeczywiście towarzyszą różnego rodzaju kolejowym wyprawom, ale powiedzmy, jak powstała ta kolejka, kiedy były jej początki, dlaczego powstała?
Plus rugby dla młodzieży.
Ta kolejka była potrzebą czasu. Ona powstała w ten sposób, że tutaj okoliczni ziemianie, którzy mieli gospodarstwa rolne na tym terenie, potrzebowali transportu. Wtedy nie było jeszcze tirów, nie było innego transportu i wykorzystano ten atut, że rząd pruski sfinansował to przedsięwzięcie, które zostało przez społeczeństwo tutaj nasze lokalne spłacone, a my teraz jako potomkowie tych ludzi próbujemy ją z powrotem odzyskać na mienie powiatu.
To znaczy bardzo zamożne społeczeństwo, które stać było na to, żeby zakupić taką kolejkę.
Tak, to była olbrzymia kwota, razem z odsetkami blisko pięć milionów marek w złocie w osiemnastym roku wynosiła. Została w kilkudziesięciu ratach całkowicie spłacona, a w tej chwili jako towarzystwo, oczywiście i jako powiat, próbujemy odzyskać ją jako mienie samorządu powiatowego.
Jak to uzyskać? To znaczy nie jest własnością mieszkańców?
No niestety w tej chwili jeszcze zarządza kole, kolej państwowa, czyli P K P, ale jesteśmy już na dobiciu tego targu i mamy nadzieję, że w tym roku zakończą się wszystkie sprawy formalne i kolejka będzie własnością powiatu po prostu.
A warto, żeby była, dlatego że tego typu zabytki, techniki rzeczywiście są wielką atrakcją. Myślę, że Polacy na przykład też do końca nie znają tego, co można zobaczyć w Polsce. Mówi się o tym, że one tutaj zostały właśnie dlatego, że mamy pewnego rodzaju zapóźnienie przemysłowe i zachowały się tego typu obiekty i możemy je pokazywać właściwie w całej Europie.
Tak, dlatego, że kolej przez te lata, myślę tutaj o ostatnich czasach, po prostu nie zrobiła tam nic. Można u nas zobaczyć starą kuźnię, można zobaczyć stare obrabiarki właśnie z przełomu wieku, gdzie nie można tego spotkać właściwie nigdzie w Europie. To jest nasz niesamowity atut, ponieważ my to możemy pokazać, my możemy to uruchomić, pokazać, jak kiedyś kuło się stal, jak się prostowało resory, jak naprawiało się zwrotnice, to wszystko nas można zobaczyć, czego nie ma właściwie nigdzie w okolicy.
Kolejka działa przez cały rok?
Przez cały rok wozimy i może dodam o tych turystach. Progresja jest niesamowita, bo pięć lat temu przewoziliśmy trzysta osób rocznie, a teraz przewozimy trzy tysiące osób rocznie. Także tych zamówień jest coraz więcej i ten ruch turystyczny, mający na celu nie tylko poznanie kolejki, ale i okolicznych zabytków, walorów krajoznawczych, przyrodniczych, rozwija się z roku na rok. Także to nie jest tak, że ludzie przyjeżdżają tylko dla kolejki, przyjeżdżają również dla pewnego terenu i przyjeżdżają dla tych imprez, które organizujemy gdzieś tam przy okazji kolejki.
Bardzo dziękuję. Pan Grzegorz Suliga i Mariusz Małachowski byli naszymi gośćmi. Zapraszamy na wąskotorówkę.
Dziękuję. Będziemy czekać.